Pracy ze sobą, nad swoją świadomością, nad połączeniem z podświadomością, ze swoim wyższym ja, rzadko kiedy da się osiągnąć coś od razu. Dlaczego? Dlatego, że nasza świadomość wymaga uwagi, pracy i systematyczności w nawiązywaniu kontaktów, w budowaniu relacji ze sobą samym i dopuszcza do nas świadomość tylko to, co jest dla nas bezpieczne i pewne, co pozwala nam w danym momencie przeżyć i żyć dobrze. I jeśli dokopujemy się do kolejnych warstw swojej świadomości, odkrywamy, jak wyglądała nasza relacja z mamą i z tatą i jak to się przekłada na nasze życie, to jest to długi, często długi i mozolny proces. W dodatku nie każda konsultacja, ani nie każda technika działa błyskawicznie. Bywa tak, że wielu rzeczy musimy sprawdzić albo doświadczyć, doświadczamy wcześniej, żeby dotrzeć do sedna problemu, żeby dać sobie możliwość wybaczenia, odpuszczenia sytuacji, które nas spotkały wcześniej w życiu. Bo żeby żyć lekko i szczęśliwie, żeby móc kreować swobodnie swoją rzeczywistość, konieczne jest odpuszczenie byłych partnerów, z którymi już doświadczenia minęły, byłych szefów, rodziców, rodziny, rzeczy. Porządki w każdym poziomie, nie tylko, nie tylko w tej sferze fizycznej są, są potrzebne. Skoro teraz mamy wiosnę, to zwróć uwagę, jak to wygląda u Ciebie, czym się skupiasz, bo energia podąża za uwagą, a moment mocy jest teraz, więc być może zamiast kolejny raz myć podłogę i, i okna przed świętami, żeby błyszczały, wyjdź do parku, posłuchaj, co się tam dzieje, powąchaj, co pachnie, co kwitnie, doświadcz czegoś i bądź w danej, w danej chwili. Bo to otwiera, otwiera zmysły, kiedy pozwolimy się sobie zatrzymać w danym momencie, doświadczyć tego, co jest tu i teraz. Bo w końcu czas nie istnieje.